Eee, tururu, tururu, tu, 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 tu. Mam. Tomek chce do T V N-u. Słuchajcie, Tomasz, TomaszKammel powiedział coś bardzo kontrowersyjnego, co szybciutko pod, podchwyciła Jastrzębska i wrzuciła na Jastrząb post. Ale to jest dobry post i to jest dobra, dobra wiadomość, bo Tomek zrobił coś fajnego. Posłuchajmy w końcu o czymś miłym, litości nareszcie. TomaszKammel chce do T V N, do Dzień Dobry T V N. O wszystkim opowiedział przed kamerami. Proponuje wymianę z gwiazdami T V N. TomaszKammel chciałby poprowadzić Dzień Dobry T V N. O konkurencyjnej stacji wspomniał przed kamerami. Och, kocham, jak się Jastrzębska powtarza. Ona tak ćwiczy po prostu pisanie tego samego zdania trzy razy. Przekazał, jakie gwiazdy z konkurencyjnej, z konkurencyjnej stacji yy, widziałby w telewizji polskiej. TomaszKammel to jedna z najbardziej... I tutaj mamy Wikipedię Tomka Kammela, dobra, okej. Tomek ma swoje stałe miejsce w programie serii, w programach serii The Voice, ale także znakomicie spełnił się w roli konferencjera, prowadząc duże imprezy i koncerty organizowane przez Telewizję Polską. No oczywiście wiadomo, że śniadaniówę ciągnie im i całkiem dobrze mu to wychodzi. Może dlatego, że pewien facet nie przebił mu ręki, tylko przebił ją Rogalskiej. Może dlatego mu się dobrze układa. W każdym razie, dziennikarz nie może narzekać na brak zainteresowania ze strony fanów, czytamy. Właśnie nieco y, ich zaskoczył tym, że chętnie poprowadziłby konkurencyjny program, czyli Dzień Dobry T V N. Dlaczego chciałby się tam pojawić, pyta Jastrzębska. TomaszKammel chce poprowadzić Dzień Dobry T V N. Jastrzębska! Czytaliśmy to już! Uspokój się! Przepraszam, miał być dobry news, ale ileż można powtarzać? Aha, no tak, bo Jastrzębska po prostu pisze pod S E O tylko i wyłącznie. Dziennikarz pracuje dla telewizji publicznej, jest twarzą Pytania na śniadanie. W tym ostatnim wywiadzie zaskoczył z, y, wyznaniem, że chciałby pojawić się w... Ile razy ja już to powtórzyłam? Pojawił się w podcaście Bądźmy Razem, który prowadzą Ida Nowakowska i Aleksander Sikora. Tam otrzymał pytanie o to, jakie nowe święto by ustanowił. Wpadł na pomysł święta wymiany telewizyjnej. W ramach takiego dnia przyznał, że chętnie wydawał, wybrałby się do T V N, a Dorotę Wellman i Marcina Prokopa zaprosił znowu do T V P. Czyli dla dobrej zabawy Prokop z Wellman prowadzi, przychodziliby do T V P, a Kammel z Krzan szliby do T V N. E, mogłoby być tak, takie coś, żeby wszyscy w imię jakiejś słusznej, charytatywnej inicjatywy się pomieszali ze sobą, żeby wysłać taki sygnał, że takiego dnia e, wszystko jest możliwe. E, I ja tutaj skończę cytowanie, bo tam się po prostu Jastrzębska rozpisuje, ale ja jestem super za.
Wiadomym jest, że to jest w ogóle nikła szansa i trzeba zapytać uniwersu, czy, czy to się da, ale byłoby super, dlatego wzięłam tego newsa, bo jest pogodny, w końcu jest coś miłego. Tomasz Kammel zrobił fajny krok. Bardzo ciężko jest mówić coś dobrego o T V P, ale no Tomek jako twarz T V P nie popełnia za bardzo gaf, dobrze się wypowiada, fajnie się reprezentuje, wymiksował się z polityki, za co mu super gratuluję, bo dobrze mu się to, dobrze mu to wychodzi. Nie musi hajzerować i bardzo mi się podoba ta inicjatywa, kiedy z różnych telewizji różni prezenterzy wymieszaliby się prowadząc programy. No i ja chętnie, powiem szczerze, też bym się troszeczkę mm, przytuliła do tego święta i pomysłu i, i zaprosiłabym tutaj Tomasza Kammela i Dorotę Wellman, żeby tutaj poprosi, po-, poprowadzili z produkcją. A on zachwycony on jest! Nie możesz mówić tak do Doroty Wellman, jak myślisz, że chciałbyś powiedzieć. Nie wolno! To jest brzydki mem.
Dorota tak. Wielbłąd nie.
Okej. No i ja bym se poszła do, bym se poszła, bym se poszła do T V P, bym powiedziała, co sądzę w T V N-ie.
Cancel.
Z, z Gosią Rozenek ja bym chciała. Ja jestem jej wielką fanką, ja ją bardzo lubię i na pewno wyszłabym przy niej na głupszą i gorszą dziennikarkę, bo ja jestem po prostu, wiadomo, z innego spektrum, z innego uniwersu. E, a i Gosie by przestali w końcu jechać ludzie, że powinna zrezygnować. E, i jakby podoba mi się idea tego, że ludzie powinni się łączyć, a nie dzielić. E, bardzo mi się to podoba.